Witam. Witam wszystkich bardzo serdecznie. Słuchajcie, bo y, chciałem powiedzieć parę słów, y, bo tutaj wydarzenia nieco przyspieszyły i chciałem się ustosunkować do bieżącej sytuacji. Najbardziej chodzi mi o sytuację związaną z Lubinem. Lubin na Dolnym Śląsku, to co się teraz tam dzieje. Teraz, wczoraj yy, się działo wieczorem, w nocy, więc yy, chciałem zacząć od, yy, od yy, live'a yy, pierwszego po marszu, właśnie od analizy jutro czy pojutrze marszu, który się yy, wspaniale udał, ale wydarzenia w Lubinie yy, tutaj spowodowały, że no, trzeba parę słów powiedzieć, żebyśmy wiedzieli, na czym my stoimy, żebyśmy wiedzieli, co się dzieje. Kochani, wszystko fajnie jest. Zacznę może od, od początku, bo to jest bardzo ważne, o czym chcę powiedzieć. Wiem, że tam oglądacie live'y z Lubina i wszyscy się, że tak powiem, zastanawiają, co robić, jak gotować się, ale, ale powiem wam tak, w, w sobotę odwaliliśmy kawał świetnej roboty w postaci Wielkiego Śląskiego Marszu Wolności, gdzie pięćdziesiąt tysięcy ludzi się zgromadziło, albo i więcej, z całej Polski i pokazaliśmy siłę, moc, nie tylko jeżeli chodzi o różne organizacje, stowarzyszenia, ale też osoby indywidualne. I po prostu yy, dotarliśmy do, yy, dotarliśmy do społeczeństwa dosyć mocno i to nawet w mediach głównego ścieku, co się nie zdarzało do tej pory, zostaliśmy, jak na media głównego ścieku, pokazani no, w pozytywnym świetle, można powiedzieć. No bo, bo oczywiście wiadomo, że marsz wyszedł chyba nawet ponad miarę naszych zamysłów, naszego, naszych, naszych e, planów i na pewno jest to problem dla rządzących. Problem dla rządzących, to co się wydarzyło, ponieważ no, troszeczkę widać po tych ich ruchach teraz, że się wystraszyli. Się wystraszyli, przepraszam was, ale tu komar mi lata. Wystraszyli się i zaczęli podejmować różne działania, których jesteśmy świadkami od wczoraj. Dlatego proszę wszystkich o rozwagę.
Oni chcą jakoś za- zatrzeć ślad po naszym marszu, po tym naszym pokojowym manifestie, który w mediach został nawet pokazany głównego ścieku, dosyć pozytywnie. Zobaczyli, ile nas jest. Zobaczyli, jak, jak możemy wspólnie zadziałać. I dokładnie wiedzą, że to jest dopiero, dopiero pierwszy krok i będą następne. Dlatego my musimy działać z pełną rozwagą. A no, sytuacja teraz, która się dzieje w, w Lubinie i cała oprawa wokół tego wszystkiego, w, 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 cała oprawa według tego wszystkiego, no to jest po prostu, zaczyna się wymykać spod kontroli. W, jeżeli chodzi o wymykanie się spod kontroli, jest to jak najbardziej korzystne dla tego reżimu, w którym żyjemy i, i na tym im zależy. Dlatego yy, mój, mój apel, mój apel, mój apel yy, o to, o, o to, żebyśmy powstrzymali się od wszelkich, od wszelkich yy, no, drastycznych działań, od wszelkich ataków, od wszelkiego działania nieskoordynowanego, od różnego typu, no właśnie, czy mnie słychać w ogóle? Napiszcie, czy słychać na Facebooku, czy na YouTubie lepiej, żebyśmy wiedzieli, gdzie się spotkać. Więc yy, widzę, że zacina. Może by trzeba będzie przerwać, więc yy, czy na YouTubie słychać dobrze? Słuchajcie, trzeba, trzeba tutaj zachować zimną krew i nie podejmować nierozważnych decyzji, jeżeli chodzi o nasze środowisko walczące o wolność, bo teraz jest, yy, słuchajcie, na YouTubie słychać bardzo dobrze, yy, więc yy, jeżeli ktoś ma na Facebooku yy, problemy, to proszę na YouTube'a. Więc słuchajcie, trzeba zachować zimną krew. Proszę wszystkich o nie nawoływanie ludzi do wychodzenia pod komisariaty. Jeżeli ktoś chce, mm, ktoś chce uszanować, uczcić śmierć zmarłego chłopaka, który został o, prawdopodobnie pozbawiony życia przez policję, to oczywiście tutaj rozmawialiśmy z, z ludźmi z różnych części Polski, z różnymi grupami, że można zapalić znicz pod komendą policji, ale no proszę tutaj, jeżeli chodzi o w ogóle, jeżeli chodzi o Strażników Wolności, to nie wyobrażam sobie, żebyśmy my w naszych barwach uczestniczyli w jakichś zadymach w tym momencie pod komisariatami, czy to w Lubinie, czy gdzieś indziej. A słyszę takie nawoływania, więc no nie pozwólmy rozwalić tego, co budowaliśmy przez ostatnie miesiące, bo żeby robić rewolucję, to trzeba mieć odpowiednie siły, a siły są po tej stronie, w tym momencie po stronie okupanta. I yy, okupant szuka teraz na nas haków, prowokuje różnego typu sytuacje, które mają dzisiaj, wczoraj do czynienia i to nie tylko w Lubinie, tak, że yy, żeby nas, z nas, walczących o wolność osób, zrobić terrorystów. Cały czas do tego zmierzają, yy, no bo widzą, że rośniemy w siłę, a wiedzą, że jeszcze nie jesteśmy gotowi na to, żeby zakończyć ich byt u władzy, więc teraz będą próbują wprowadzić nowe prawo, nowe rozwiązania ustawowe, które będą całkowicie tutaj blokowały nam funkcjonowanie w wolnym kraju. Więc tutaj i chcą jako za przyczynę wprowadzenia tych obostrzeń, tych rozwiązań, rozwiązań właśnie działania tak zwanych antyszczepionkowców, czyli to, co próbowali nam wmówić, tych terrorystów antyszczep- antyszczepowych, i o, o których to na, cały czas trąbią i mówią, że to jesteśmy my właśnie, walczący o wolność. Więc yy, na tą chwilę róbmy wszystko rozważnie, wszelkie yy, sprzeciwy. W Lubinie sytuacja jest taka, że no jak widać, widać jak na dłoni, że tam jest zaplanowana prowokacja, zaplanowana prowokacja, żeby ściągnąć naszych działaczy wolnościowych i pokazać, że to my jesteśmy odpowiedzialni za ataki na komisariaty, bo to jest dla nich teraz jedyna forma do tego, żeby nas zdyskredytować.
Dlatego ja apeluję się o powstrzymanie, jeżeli chodzi o takie działania. Więc mamy tu kapitał zbudowany potężny, który zaraz będziemy wykorzystywali na innych frontach, a nie w tym momencie, rzucanie w tym momencie cegłówkami w komisariaty kompletnie jest durnym pomysłem. Oni na to czekają i my naprawdę musimy wytrzymać tą presję, żeby dać im jak najmniej teraz pretekstu do tego, żeby tych ludzi wolnościowych gnębili, mieli, żeby mieli jak najmniej narzędzi do gnębienia ludzi wolnościowych. Yy, więc musimy zachować spokój. Słuchajcie, najważniejsze, jeżeli chcemy walczyć w tym momencie, jeżeli chodzi o potraktowanie, o, o tutaj rzekomą zemstę, którą niektórzy chcą tutaj teraz uzyskać yy, po rzekomym zabiciu chłopaka, który nie żyje, no jak wiemy, być może spowodowane jest to yy, działaniami policji, z tego tak wygląda. W tym momencie, yy, yy, słuchajcie, wiele osób zostało tam zatrzymanych po wczorajszych rozbojach. Nie wiemy generalnie w większości, co to są za osoby. My musimy się starać w tym momencie, jeżeli chcemy tutaj wykazać się walecznością, wspomóc tych naszych, którzy, których tam znamy. Na pewno jest to Monika z Lubina, która została zatrzymana, kiedy tam nagrywała, robiła relacje z wydarzeń spod komendy. Oczywiście nie zachowywała się jakoś tam nieodpowiednio, nie rzucała, nie, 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 nie stwarzała zagrożenia. No, jedyne co było, to nagrywała, chodziła między policją. I tutaj musimy, jesteśmy cały czas w kontakcie z osobami, które pomagają Monice. I, i tutaj jest to, jeżeli chodzi o naszych działaczy, na tą chwilę to właśnie Monika przez przypadek została zawinięta, nie robiąc niczego złego. I myślę, że to się dobrze zakończy, ponieważ nie stwarzała zagrożenia ani żadnych kroków nieodpowiedzialnych, nieodpowiedzialnych rzeczy nie robiła. Jedyne co, to tylko nagrywała. Więc, więc tutaj, jeżeli chcecie komuś pomagać, to w tym momencie skupmy się na pomocy prawnej dla tych ludzi, ale tak jak mówię, w większości tych ludzi my nie znamy. Nie wiemy, co to są za ludzie. Jeżeli wy znacie jakieś osoby, to dajcie znać, z chęcią im pomożemy. Eee, ale Na tą chwilę pamiętajcie, powstrzymajmy się przed jakimiś drastycznymi działaniami, bo oni w tym momencie na to liczą. Po tym naszym marszu rob, zrobią teraz wszystko i robią, wiemy to, podburzają pewnych ludzi, pod, próbują ich podgrzeć, podgrzeć ogień nienawiści do policji, która wiadomo, że od pół, półtora roku jest tutaj mocno przez policję już samodzielnie podgrzewana, więc my w tym momencie nie dajmy się złapać na tą pułapkę zostawioną przez nich, bo to jest, analizujemy tu inne ich kroki, które, które się dzieją wokół tego wydarzenia w Lubinie, wokół tych wydarzeń, wydarzeń w Lubinie, bo tu już parę rzeczy się wydarzyło. Ja wszystkiego nie mogę powiedzieć, ale obserwujemy to, analizujemy. Obserwujemy, mamy, mamy wiedzę, nie wszystko mogę powiedzieć. W Poznaniu też, tylko zaznaczę, zauważcie, dziwnym trafem, w dniu dzisiejszym też w Poznaniu jest, w Poznaniu jest, okazuje się, że a tak zwani antyszczepionkowcy wywołali alarm bombowy. Terma, termy maltańskie Poznań. I prezydent Poznania pisze, że takie zachowania należy piętnować. Nie możemy pozwolić na to, aby mieszkańcy byli terroryzowani, narażani na stres przez grupę cymbałów. To jest od na, o nas, wiecie. Także jest teraz, uważajcie, odbywa się w Polsce skoordynowana akcja szkalowania nas przez media, służby i, i po prostu cały, cały ten chłam, który chce, chce tutaj w tym momencie zwalić na nas winę i obarczyć nas jakimiś pseudo zarzutami i szukają. Także w Lubinie też na pewno jest tam, toczy się tam gra i też nawoływanie do jakichś ostrych działań jest moim zdaniem nierozważne, jeżeli odbywa się to z ust tak zwanych działaczy wolnościowych. Więc yy, tak jak powiedziałem, nie dajmy się w tym momencie wysterować. Yy, był yy, tak zwany yy, <laughs> zamach na punkt zastrzyków w Zamościu, gdzie rzekomi antyszczypawkowcy go podpalili. Teraz e, widzicie, nasz wizerunek do społeczeństwa przebił się dosyć po, e, poważnie jako wizerunek pozytywny i no tutaj widać wielu osobom, to, wielu osobom, wielu, wielu strukturom to nie pasuje.
I szukają, zapewniam Was, przez ostatnie dwa dni jakiegoś yy, wentyla, w którym mogą wykorzystać do tego, żeby nas szkalować. Więc apeluję tutaj z tego miejsca o zachowanie spokoju, o rozwagę i nie nawoływanie do yy, nierozważnych działań, bo takie się to toczą. My walczymy o wolność. O wolność. To jest teraz na, dla nas najważniejsze, jeżeli chodzi o walkę i nie możemy tego zaprzepaścić. Tak jak mówię, jeżeli chodzi o sytuację w Lubinie, wiele rzeczy jest tam wysoce podejrzanych i naprawdę warto jest to przemyśleć. Skupmy się na pomocy osobom zatrzymanym, zwłaszcza naszym działaczom, a jeżeli ktoś z nas, pozostałych pięćdziesięciu czy czterdziestu osób, bo różnie jest to podawane, yy, jakieś osoby, którym warto pomóc i które, yy, które, yy, które są bezprawnie tam zatrzymane, no to oczywiście jak najbardziej na tym się skupmy. Nie skupiajmy się na jakiejś rzekomej walce zbrojnej, ulicznej, bo to, bo to uwierzcie mi, w tym momencie będzie wykorzystywane przez media głównego ścieku, ścieku, które tam są na miejscu, będą próbowały to wykorzystać, żeby pokazać nas jako oszołomów. A nasz nierząd, który w tym momencie potrzebuje jakiegoś pretekstu do dalszego zaostrzania tutaj rygorów, jeżeli chodzi związanych z wolnością, potrzebuje jakiegoś wentyla, no to nie wchodzi im oczywiście program przyjmowania zastrzyków i jeżeli chodzi, i też najgorzej, że to w dużej mierze ich elektorat nie przyjmuje tych zastrzyków. Na szczęście są tam też inteligentni ludzie. Więc żeby nie, nie było, że to przez elektorat rządu, nierządu nie idzie program sz, sz, tych zastrzyków tak jak trzeba. W tym momencie jest akcja oczywiście dookoła zmasowana na to, żeby mm, przerzucić to na tak zwanych antyszczepionkowców. I to jest, teraz się, uwierzcie mi, odbywa. Dlatego wszelkie nawoływania muszą być rozważne, żebyśmy nie stracili kapitału, który ostatnio zbudowaliśmy dosyć mocny i widać, że, uwierzcie mi, widać po nich, że po prostu boją się tego.
Po pierwsze, wymknął im się spod kontroli program zastrzyków, bo nie idzie tak jak chcą, a teraz zobaczyli, jaką jeszcze jesteśmy siłą jako ludzie wolnościowi i że naprawdę zaczęła się budowa potężnego ruchu. My to wykorzystamy w odpowiednim momencie, jeżeli chodzi o tutaj działania, działania związane z zaprzestaniem rozprzestrzeniania reżimu, ale w tym momencie nie możemy pozwolić, żeby nasi ludzie yy, byli narażeni na, na represje yy, milicyjne, represje prawne, na zamykanie za jakieś głupie działania nie, nie, nieprzemyślane pod komendami. Dlatego, bo ci ludzie będą nam potrzebni tutaj w walce o wolność bardziej długofalowo. Dlatego nie, nie pozwólmy na to, żeby, żeby oni w tym momencie nas mogli rozbijać. Nie mogę mówić wszystkiego, nie mogę wszystkiego mówić yy, dosłownie tego, co, co wiem. Nie mogę tutaj to przekazać tak wprost, wprost, bo pewnych spraw nie mogę powiedzieć. Jak widzieliście może, żeby było dla was, yy, gdzie, żeby było dla was tutaj yy, czerwoną lampką, yy, która wam się zapali w głowie, yy, yy, Wojciechowski z Polski ponad podziałami, tak? Dobrze mówię? Nie pamiętam, jak on ma na imię. Został yy, właśnie zatrzymany za podżeganie do buntu. Także widzicie, każdy z was może znowu zostać w ten sposób potraktowany. Więc uwierzcie mi, że to nie jest ten moment, to nie jest dobry moment yy, na tak zwane podżeganie do buntu. Dlatego ja tutaj proszę wszystkich, o, o, nawet w komentarzach, o, o tutaj yy, powściągliwość, bo służby czuwają, służby będą wyłapywać, więc podżeganie do buntu, groźby karalne w tym momencie oni analizują to. Nie dajmy się teraz wystrzelać, bo oni na to czekają. Dlatego, e, dlatego apeluję o spokój. O spokój, o ewentualne zapalenie zniczy, refleksję pod komendą, pod komendą, jak ktoś chce. Nie ma co zwoływać tam tysięcy ludzi, bo tego nie będzie. A jak będą niektórzy działacze, to mogą się narazić, jak będą nieodpowiedni zarządzający tym, na konsekwencje. Pamiętajcie, tu musimy dla Moniki i dla innych osób zapewnić yy, pomoc prawną i to jest w tym momencie najważniejszy etap naszych działań. Inne działania, jakieś działania, niektórym się działania wywrotowe marzą w tym momencie. Zapewniam, że to nie tędy droga w tym momencie jest. Oni naprawdę nas tutaj napuszczają. Także jest jeszcze parę wydarzeń, które tutaj śledzimy i które, które dziwnie, dziwnie to wygląda, jak ktoś logicznie myśli, ale nie będę o tym mówił na wizji. Trzeba być czujnym, tak. Słuchajcie, ale mogę tak zrobić jeszcze, bo nie wiem, czy ten, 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 ten odgłos tak mnie... Ostatnio ktoś puścił taki film z takim odgłosem i... E, także słuchajcie, e, pełen sukces, jeszcze będzie analiza, jeżeli chodzi o marsz w, w Katowicach. Pełen sukces, ale to jest dopiero pierwszy krok, który... Przepraszam. To jest pierwszy krok do tego, żeby tworzyć jakość. Uważam, że przed nami marsze, znaczy nie tylko marsze, bo te inne działania oczywiście też będą, są i będą, więc yy, to jest dopiero pierwszy krok i zaczniemy się budować naprawdę dosyć poważnie na wielu płaszczyznach, a na pewno w niedługim czasie będą marsze również, w których będzie uczestniczyło, uwierzcie mi, dziesięć razy tyle ludzi. Dlatego nie wyczerpujmy w tym momencie się, nie dajmy się w tym momencie rozgrywać i nie pozwólmy różnym tak zwanym pseudoliderom na to, żeby w tym momencie dać wyszczelać się ze swoich możliwości. Myślę, że przekaz jest dosyć, e, dosyć jasny z mojej strony. Apeluję do Strażników Wolności. Nie pod, nikt, nikt nie podejmuje żadnych działań bez konsultacji z, e, z tutaj z nami, z centralą, e, jeżeli chodzi o, o czy to wyszczepialnie, czy to komisariaty. Absolutnie jest zakaz, zwłaszcza w kamizelkach, bo można się spodziewać wszystkiego najgorszego i oni na to liczą. Wszelkie takie akcje, pamiętajcie, trzeba koordynować z nami, ze mną, z Sylwią, z Norbertem i z y, y, Łukaszem, czy z innymi osobami, z Asią, odpowiedzialnymi e, za strategie, które, z którymi, y, które wiedzą dużo więcej, co się dzieje wokół nas i kto jest kto. Bo to jest też wojna służb. Wojna systemu w taki sposób, żeby nas tutaj chwilami zmanipulować. No, także, tak jak mówię, musimy cały czas, cały czas trzymać rękę na pulsie. Tak, więc słuchajcie, będę kończył w tym momencie. Sylwia, słychasz mnie? Bo Zenek dzwoni do mnie, zadzwoń do niego i powiedz mu parę słów. Tak, słuchajcie. Tak, chłopak zginął. Jest to bardzo tragiczna śmierć. Niestety tak to się zdarza. Nie znaliśmy chłopaka, nie wiemy, jakie ma spojrzenie na sprawę wolności, miał spojrzenie na sprawę wolności i, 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 i jakie tam do, do końca były przyczyny. Oczywiście każda śmierć jest straszna i to, co się tam wydarzyło, nie powinno mieć miejsca w stu procentach. I musimy powiedzieć, że się wyrazić nasz zdecydowany sprzeciw, bo wiemy, że policjanci niestety robią takie akcje z złapaniem ludzi, jeśli chodzi o nasze, nasze protesty różnego typu, zdarzało im się i robili to bardzo nieudolnie, w bardzo sposób taki, no, yy, powiem, powiedziałbym, straszny. Więc tutaj, yy, więc tutaj jak najbardziej trzeba to potępić. Yy, nie ma dwóch zdań, yy, ale pamiętajmy, że taką tragedię właśnie służby i politycy najczęściej starają się przełożyć na własne biznesy polityczne. Niestety, taka jest prawda. Nie od dziś. Za, od wielu lat, tak, dziesiątek lat, tak to funkcjonuje. Więc będą starali się w taki czy inny sposób to rozegrać. Słuchajcie, będzie czas na podsumowanie marszu. Była sytuacja pilna, więc dlatego powiedziałem parę słów. Udostępniajcie to, proszę Was, ponieważ jak wiecie, zasięgi nam obcięli maksymalnie, więc yy, tutaj wszelkie nasze materiały prosimy o udostępnianie ich. Więc yy, na koniec jeszcze przypomnę, że spotykamy się na komunikatorze Telegram, grupa Strażnicy Wolności, ponad dziesięć tysięcy ludzi. Tam i tylko tam wszelkie informacje wrzucamy bez cenzury korporacyjnych mediów. Dlatego serdecznie zapraszam.
Was wszystkich. I do zobaczenia. Myślę, że jeżeli nie jutro, to może pojutrze zrobimy podsumowanie marszu jeszcze tak szczegółowo bardziej. Uważajcie na siebie, przekazujcie to naszym działaczom tego live'a, bo czy musimy trzymać rękę na pulsie i nie damy się tym służbom wodzić za nos. Na razie. Do zobaczenia.